Cześć, nazywam się Łukasz Gierek, jestem nauczycielem w Zespole Szkół Technicznych w Radomiu i chciałbym pokazać Wam, jak można wykorzystać aplikację Teams do nauczania zdalnego i taki oto tablet Wacoma, który wykorzystujemy jako substytut myszki i jako doskonałe narzędzie do pracy z, z uczniami u nas w szkole. U nas w szkole większość moich kolegów i koleżanek ma dostęp do takich tabletów. Nawet teraz na okres tej kwarantanny naszego całego społeczeństwa i przeniesienia nauki do, do, do chmury, nauki online. Nasza dyrekcja postanowiła wypożyczyć takie tablety dla chętnych nauczycieli. Każdy z nas może sobie taki tablet wypożyczyć i, i prowadzić zajęcia, tworząc chociażby adnotacje lub też, lub też wykorzystując te tablety mm, trochę inaczej. Ja wykorzystuję taki tablet do prowadzenia zajęć ze swojego przedmiotu. Mój przedmiot nazywa się Technologie i konstrukcje mechaniczne. Jestem odpowiedzialny tam za dział tworzenia rysunku technicznego, komputerowego rysunku technicznego i pokażę Wam, jak z takim piórkiem i jak z takim tabletem, który jest tabletem graficznym, jest to One by Wacom, można prowadzić lekcje o rysunku technicznym. Będę pracował w oprogramowaniu typu C A D, które się nazywa Solid Edge. Dzisiaj sobie powtórzymy z moimi uczniami wymiarowanie. No i zobaczcie, jak to będzie tak naprawdę wyglądało.
Dzisiejsza lekcja to będzie, to będzie, moi drodzy, powtórzenie wymiarowania. Słuchajcie, jeżeli chodzi o temat wymiarowania, to wymiarowanie jest to nic innego jak opis rysunku technicznego, tak aby dostał wszystkie potrzebne gabaryty i wymiary.